Cześć wszystkim, dzisiaj mam dla Was recenzję noża automatycznego chińskiej marki WithArmour, model WA087BK GARF. W pudełku ulotka informacyjna na temat producenta oraz sam nóż. Długość całkowita 19,5 cm, długość głowni 8 cm, grubość głowni 3,5 mm. Stal głowni to D2. Wcześniej miałem złe doświadczenia ze stalą D2, jeśli chodzi o korozję, ale tutaj ten problem o dziwo nie występuje, co mnie bardzo cieszy. Bardzo dobrze trzyma ostrość, stal zahartowana w przedziale 56-58 Hz, głownia typu Spear Point, satynowana ze zbroczem w celu zwiększenia jej wytrzymałości oraz udarności. Podoba mi się. Na jednej ze stron widnieje logo firmy, nazwa WithArmour, Lightnings, a z drugiej mamy GARF D2 Steel WA087BK, designed by roardragon.com, no i logo designera. Rękojeść to czarny G10, który lepi się nawet do spoconej łapy. Nóż bardzo dobrze leży w dłoni, fajnie się nim pracuje. Klip ze stali nierdzewnej bez żadnego motywu wraz z przelotką, dzięki czemu można ozdobić nóż parakordem, doczepić jakiś koralik czy paciorek. Fajna alternatywa dla otworu w rękojeściach. Można zainstalować go zarówno z jednej, jak i z drugiej strony noża. Bezpiecznik, który uniemożliwia przypadkowe otwarcie noża. Podoba mi się ten motyw czerwonej kropki, który występuje też w bezpiecznikach niektórych pistoletów. Jak widać, czerwoną kropkę znaczy gotowy do strzału. Sprężyna działa bardzo fajnie, nie wykopuje ci noża z rąk podczas otwierania, a mimo tego i tak robi wrażenie. Podsumowując, bardzo fajny automat w naprawdę rozsądnej cenie, nie trzeba wydawać dużej kasy na przyzwoity nóż sprężynowy, ciekawy design, niezła stal i dość wygodny. Nóż ma bardzo militarny charakter, wbrew obiegowej opinii Chińczycy potrafią robić dobrej jakości noże sprężynowe, a model GARF jest tego świetnym przykładem. To tyle w tej recenzji, dzięki za oglądanie.